To na lewo jest.
Don't go there.
Nawet nie będę wychylał na man.
Kurwa, jest tu blisko. Łukasz, co ty tam kurwa robisz?
Przeładowywałem!
<laughs> No kurwa, skoczyłem! Pierdolę, chuj ty.
One more A, please.
Chuj, to jest moja ostatnia rozgrywka, ludzie. I odinstalowuję C S, usuwam swoje konto na C S-ie.
Grenade apartments, maybe? How many in apartments?
Wow. Na B.
Jasiu padała, chłu.
Ja bym się obraził, nie?
Ja już kombinuję ripostę, ale mi się nic na razie nie zrymowało, bo chciałem tak fajnie odpowiedzieć. Ech, Patryk, masz szczęście.
Aaaa.
Bo z tą twoją łysą pałą to... To tylko kutas się dobrze prezentuje. W twoim ryju.
Dobra.
Bez rymu, ale ci pojechałem, może być.
Tu jest Kamiński.
A ja wiedziałem, że on tam będzie, tylko w moim planie było to, żeby go zabić.
<laughs> No trochę, no.
Coś ci nie wyszło.
No dokładnie.
Bo kucnął, raz go trafiłem, ale kucnął, kurwa.
Tak.
Four R A.
For...
Just go there.
For A A.
Chyba, że Jasiu po prawej może być.
Idź shortem ten, Lutuszek.
Kurwa jebana skrzynka, to ja myślę, Jezus, kurwa.
Coś tam nie idzie, panowie.
No bo Jasiu zjebał.
To ja zjebałem, kurwa, kto tam się wyjebał za mną?
Nie za tobą, ty kurwo.
No
Tu już po
Tylko obok.
spierdalaj, kurwa.
tobie. Śmietniku.
Ale za mną, kurwa,
Nieprawda, kurwa, nie za
No obok się wywalił.
kasztaniaku jeba.
tobą.
Chuj, dla mnie, bo ja go nie widziałem przede mną, czyli za mną. Ej, czy kurwa ja żyję, tak?
Tak. Jeden versus pięć, Jasiu.
No i on to już se pożyłem, nie? Dwa razy sto, dwa razy mu wyjebałem za, za, za czterdzieści cztery, nie? Te bronie to mnie kurwa po prostu nie lubią chyba, nie? Oni to mi, ja chyba, oni mi to ślepaki, ty. Gaben to mi chyba kurwa ślepaki sprzedaje w tym kurwa sklepie, nie?
Tobie się paki sprzedaje? Myślę, co ja dostaję.
Ty to w ogóle, ty to ja nie wiem, ty dostajesz krzywa lufę, ty.
Co nie mam?
No ma, ma już tego Prima chyba, nie?
No przecież miałem, mam.
Jezus, spalili mnie za jeden, ty.
Ja to jednak jestem dobry w tą grę.
Zesrał?
Ja. O!
No kurwa, jak on szedł przede mną pajac i nie dostał, tylko ja? Kurwa, Łukasz, to twoja wina.
<laughs> Przepraszam.
osiem jeden, kurwa. Ramzes mi napisał, że robi mi się smutno. Widzi.
Że co?
Robi smutne jak
Kurwa, przerywa cię.
auto ci, kurwa, stary pępowinę zębami, dlatego taki przejebany jesteś.
Dobra, zamknij ryja, łysa pał, kurwa, wypierdolę jebana szmata, bo cię z wyzwami znowu będziesz miał, kurwa, focha przez tydzień.
Żeś banie wyrwał.
Kurwa, wyjebać ci! Jebany wiking, kurwa.
Kurwa, każdy tam awkę ma, czy jaki chuj?
<laughs> Na to wygląda.
Boże, Boże święty. Juty syna kupują tych, kurwa. Boże, nie, no mnie chyba szylak trafi, chuj zagra.
Ja ci mogę trafić.
Ja cię zarachuję w dupę, nie trafię.
Tu... O, kurwa, na longu są.
A wychyl dziwka.
A chyba wchodzą na B.
Wychyliła dziwka.
<laughs> No wychyl dziwka. No i patrzy Łukasz leży, no wychyliła dziwka.
Go, go, rush, purple, rush, purple.
No kurwa, traf w niego w końcu, jebany.
Ja pierdolę.
Jaki ty kurwa tygiel jest spierdolony w ogóle. Idiota go robił, kurwa. Ale jak po chuj ty zawsze co rundę to kupujesz i oddajesz mi, ja nie chcę tego.
Co ty mu kupujesz?
Żebyś mógł sobie z czymś grać.
No i kurwa, ja gram se z Diglem, a nie, ty se spierdalaj sam se z tym kurwa graj, bo nie umiesz.
A co ty mu kupujesz?
No, kurwa, kupuję mi nowe, chuj wie po co i na co, ty. Tam. Pierdolę tą grę, idę stąd, kurwa!
Sam nas zaprosiłeś.
Ej!
Cicho bądź, bo mnie wkurwił ratuszek, a nie kupuję mi kurwa tą nowe, jeszcze biedną bez skina, kurwa.
Tego miała skina, to byś wziął, tak?
Tak. Bo moja ma skina.
A pierdolę. A wypierdalajcie, kurwa, wy siedzicie się tylko wyjebać.
O, odezwał się, ty kurwa, ten co by się nie wyjebał tylko dlatego, że, że nikogo nie spotkał na swojej drodze.
Ale się nie wyjebałem, okej?
A tak, a, a przed chwilą co było?
Dobra, weź wyjebać, to ci mogę w zęby, wypierdalaj.
Ta, ja twojej starej kutasem po zębach.
Ona nie ma zębów. Chuju.
No i chuj, no a ty myślisz, a ty myślisz, dlaczego nie ma kurwa zębów?
A ty nie masz kutasa. Ty nie masz kutasa, kurwa.
Bo jak żeś mi odgryzł kurwa, taki nachalny.
O, to się dobrze, to się dobrze dzisiaj zaczyna. Jakaś mała dziewczynka mówi, żebyśmy odinstalowali grę.
Jak już tak dziewczynka pisze, to już wiedzy jest źle.
Kurwa, ruszcie dupę, lecz się. Zabij wszystkich.
Kurwa, jakiś idiota mnie tu wyjebie któremuś.
Co się stało?
To jest fioletowy.
Co się stanęło?
Kurwa.
Łukasz?
A co się stanęło?
Zabiłem jednak. Ty, ty...
Ale czemu ty mnie kurwa zablokowałeś, jak ja chciałem w lewo iść?
Ja próbowałem na ciebie skoczyć.
Kurwa, już jest sześć zero i od kiedy my tak... Jak my tak w dupę dostaliśmy, nawet nie pamiętam tylu kurwa rund.
Nawet nie pamiętam tyle kutasów.
Okej. Jak zostało nas dwóch, a ich czterech.
Na, mi na midzie są.
Patryk, idą.
<laughs> Żebym się wystraszył.
Podłożyłeś tą pakę?
Eee, nie podłożył. Idź sam, no powiedzmy, że tu jesteś na tej barierce.
Łukasz obiad ma.
Na schodach!
Dole albo na schodach po prawej.
Schodach po prawej, Jasiu!
Plecy masz, debilu.
To zamknij ryja, kurwa!
Kurwa, co za debil.
Ja przynajmniej przeżyłem i zabiłem jednego.
Ja prawie podłożyłem pakę.
Jaki kurwa nosku pierdolone! Za czterysta H P, kurwa, prawie pięćset zostałem. Kurwa!
<laughs>
Ja ładuję kolesia, kurwa, po siedemnaście, kurwa, dwadzieścia H P, a ten mi, kurwa, czterysta w jednym. To przecież ja, kurwa, przez cały mecz tyle damage'u nie zbiorę, co on, kurwa, w jednym strzale we mnie. Tak byś, kurwa, ustawił grę na harda i człowieku, kurwa, oni ci, bi-, oni ci, na, on, kurwa, ci napierdalają w pizdu, a ty, kurwa, jedynie to im możesz, kurwa, paznokcie poobcinać jeszcze jak się zgodzą.
Ała! No co za...
A ten se przyjdzie tu, przyjdzie tam, na, na półka, kurwa, przyjdzie, ktoś gra w LoL, to smak. No ja mówię, jak, kurwa? No jak ja w pięciu osiemdziesiąt pięć, a ten miał sto piętnaście w pięciu?
Nie, dostałem w plecy, nie.
No ty, kurwa, nie no, ja idę grać w Lola. Idziemy grać, kurwa, w Lola, nie? Tam przynajmniej...
Nie!
No w Lola to aż się tak nie denerwuje.
Tam... No, bo tam, kurwa, jesteśmy chujowi na pewno, a nie, że tutaj, kurwa, sobie grasz ci tam jebanymi Gabe'em ci, kurwa, sprzedaje broń na wodę.
No. <laughs>
Pistolety, kurwa, wodne jakieś. I chuj, jakiś gu, gu, jakiś, kurwa, gumpi chodzi se, kurwa, i rozpierdala wszystkich. A dobra, zajebałem go.
Kurwa, nie! Pfu!
No i zajebiście, ty, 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 no kurwa, za czterysta czterdzieści sześć, nie?
Ja się plecy masz jeszcze jednego.
Teraz kurwa, gdzie się patrzeć?
No i powiedz mi, że oni nie mają cheatów, ty.
Ja pierdolę, idzie, ja go trafiłem. Niby kurwa tam pisał, że trafiłem go pięć razy, czternaście H P.
Co ty nie wiesz?
Kurwa człowieku, czekaj, to w konsoli chyba może, nie wiem, czy wam też się wyświetla.
Tak, tak, tak.
Pokaż. Player... Nie, nie piszę, tylko mi.
Moje.
Dam- Damage given to don't y, tego. O, c- czekajcie, wy, wyślę wam, takie coś piszę. Damage given to don't pick y, czternaście in pięć hits. Damage given to hit coś tam trzydzieści, siedemdziesiąt pięć in trzy hit. Kurwa, aż zdjęcie wam z, z, kurwa wyślę na grupie, nie?